Cześć, nazywam się Basia Kawka, jestem osobistą stylistką, a to jest kanał o tym, jak wyglądać stylowo w zgodzie ze sobą. W dzisiejszym odcinku opowiem nieco więcej na temat golfów, które zimową porą bardzo lubię, bo są ciepłe i nie trzeba się przejmować aż tak szalikiem, zawijając się w płaszcz, że tutaj nam coś będzie podwiewać, także pod tym względem uwielbiam golfy. I dzisiaj opowiem Ci, dla kogo są, jakie sylwetki powinny go unikać, a dla jakich jest wręcz stworzony, oraz kilka stylizacji z moim udziałem, podzielonych na, że tak powiem, gramatury tych golfów, bo mogą być cienkie bawełniane, a mogą być takie wełniane naprawdę bardzo grube. No i przede wszystkim, jak je stylizować. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Golf jest świetnym rozwiązaniem dla osób, które chcą sobie dodać objętości w górnej części sylwetki. Co to znaczy? Na przykład kobieta, która ma szersze biodra, niekoniecznie je lubi, woli, aby ta sylwetka była proporcjonalna. Wtedy golf dodaje tutaj, wypełnia bardziej tą górną część sylwetki i te proporcje są bardziej zachowane. Jak wybierać golfy, aby nam służyły i świetnie na nas wyglądały? Przede wszystkim zwróć uwagę na długość Twojej szyi. Taka anatomiczna, normalna, jak najbardziej naturalna długość szyi to jest odcinek od czubka nosa do końca brody i czy on się pokrywa tutaj z długością Twojej szyi. <laughs> Mój kotek upomina się o atencję. <laughs> Sprawdź, jeśli na przykład ta odległość jest dłuższa niż Twoja szyja, no to tutaj już bym troszeczkę bardziej uważała z golfami, bo mogą sprawić wrażenie, że po prostu będzie to coś na tej zasadzie wyglądało. Niekoniecznie proporcjonalnie dobrze. Natomiast jeśli masz dłuższą szyję albo po prostu taką o długości anatomicznej, to jak najbardziej możesz stosować golfy. Kolejny temat to szerokość ramion. Teraz, jeśli jesteś na przykład sylwetką typu A i masz szersze biodra, to wtedy ten golf zrównoważy bardziej proporcje Twojej sylwetki i sylwetka będzie jak najbardziej wyglądała proporcjonalnie, wręcz tak jak idealna sylwetka, czyli sylwetka klepsydry. Golfy natomiast niekoniecznie dobrze wyglądają na kobietach, które mają duże, krągłe, pełne biusty, ponieważ jeszcze bardziej uwydatniają to tak wręcz karykaturalnie. Natomiast jeśli masz duży biust i lubisz golfy, to jedynym przełamaniem może być taki dłuższy wisior, który zrobi iluzję takiego dekoltu V, który tutaj zbierze ten ciężar optyczny z górnej części sylwetki. Natomiast średnie, mniejsze biusty będą wyglądały natomiast na delikatnie większe, pełniejsze, właśnie dzięki temu, że tutaj sylwetka i skóra jest zasłonięta. Co z kobietami o szerszych ramionach niż na przykład dół sylwetki? To zależy, bo jeśli lubisz swoje proporcje i lubisz golfy, i lubisz się czuć ciepło, no to jak najbardziej. Ewentualnie możesz to zrównoważyć po prostu wzorzystym dołem, spodniami w jakiś nakropek, w jakąś pepitkę, w kratkę, cokolwiek, jakiekolwiek nadruki lubisz. W ten sposób możesz to zrównoważyć. Albo po prostu, jeśli jest to dla Ciebie ok, albo ta dysproporcja nie jest zbyt duża, to jak najbardziej golfy również możesz nosić. Spotkałam również klientki, które mają budowę bardzo drobną. To jest taki rozmiar wręcz 34 w kierunku 32, więc ta sylwetka jest bardzo drobna. Naturalnie, taka po prostu jest. I tutaj z pomocą przychodzą wszelkiego rodzaju golfy i dzianiny, które właśnie wypełnią tą sylwetkę i nadadzą jej naturalnej miękkości, krągłości. Ta sylwetka nie będzie w pewnym sensie aż tak kanciasta, tylko właśnie będzie taka kobieca, miękka, krągła, więc tutaj jak najbardziej. Natomiast co do pań o okrąglejszych kształtach, również sweter golf się sprawdzi. Natomiast prosiłabym uważać na kolor czarny, bo on niemiłosiernie wycina z tła i każdy boczek, każdy centymetr więcej, każde załamanie skóry będzie po prostu bardzo mocno widoczne. Więc tutaj najciemniejszym kolorem proponowałabym granat, grafit, butelkowa zieleń albo bordo, ponieważ one nadal będą utrzymywać, że tak powiem, ten efekt zwężenia, zmniejszenia sylwetki, ale nie będzie tego efektu wycinania z tła, więc jak najbardziej również się sprawdzą. Oczywiście wszystko zależy od rozmiaru osoby, czy lubi takie zabudowane golfy, czy niekoniecznie. To już według własnych preferencji. Natomiast dzielę się z Wami właśnie moim doświadczeniem dotyczącym właśnie tej części garderoby. Teraz sklasyfikuję te golfy pod względem materiału i jego cienkości albo właśnie grubości. I najcieńsze, najdelikatniejsze golfy to są takie bawełniane, jak na przykład ten z Ansin. Ja niekoniecznie za nimi przepadam, nie mam takiego w szafie, bo jest dla mnie troszeczkę za cienki i niekoniecznie komfortowo się dobrze w nim czuję. Natomiast mam jego, że tak powiem, odpowiednik, <laughs> zamiennik, czyli również taki dopasowany golf z wiskozy.
Tu już jest taki bardziej dzianinowy, grubszy, ale nadal dolegający i podkreślający kształty. Takie golfy świetnie sprawdzą się w komplecie z marynarką, żeby było ciepło zarazem, ale również elegancko. Także jeśli potrzebujesz takiego looku z marynarką, ale w koszuli Ci jest niewygodnie, jest Ci za zimno, to golf może być bardzo fajnym tutaj przełamaniem, akcentem i równocześnie ocieplaczem tej stylizacji. Nie polecałabym do marynarki czegoś dużego albo zbyt oversize'owego, chyba że to ma być jakieś modowe połączenie, na przykład z marynarką oversize'ową, ponieważ proporcje mogą się delikatnie zagubić, więc ja bym proponowała dopasowany spód, czyli na przykład dopasowany golf i na to marynarka, nawet taka oversize'owa już by mogła być, bo i tak podkreślacie talię. Jeśli delikatnie odsłonicie tą marynarkę, tą talię będzie widać, więc to już jak najbardziej będą podkreślone kobiece kształty. Kolejny rodzaj golfów to na przykład ten, który ja mam teraz na sobie. Nadal jest on cienkim golfem, natomiast jest już wykonany nie z wiskosy, a z wełną z jedwabiem. I ta dzianina ma to do siebie, że ona jest taka bardziej niedopasowana, ona jest bardziej taka lejąca. I ona świetnie będzie wyglądała w połączeniu ze spódnicami, gdzie delikatnie można ją wyjąć, delikatnie zbluzować. Ona absolutnie nie podkreśli żadnych niedoskonałości sylwetki, ale będzie się pięknie lała na sylwetce. To jest taki troszeczkę mój odpowiednik na zimę takiego topu pod marynarkę, który się leje. Właśnie tutaj możemy uzyskać ten efekt. I dla przykładu te wszystkie dopasowane golfy noszę jedynie ze spódnicami, po to, żeby nie było widać dolnego brzuszka. Natomiast te golfy już troszeczkę bardziej nie przylegające aż tak do ciała, mi się jak najbardziej sprawdzą ze spodniami, ponieważ ja sobie to tak zbluzuję, żeby tam ewentualnie nic nie było widać tego, czego nie chcę po prostu pokazywać. Ostatnia kategoria golfów to już takie grubsze propozycje. Przygotowałam dla Was dwie, które mam w swojej szafie. Pierwszy to jest taki totalny basic, troszeczkę bardziej oversize'owy, ale też gruby w swojej formie, bardzo ciepły, uwielbiam go. Oraz drugi już taki bardziej artystyczny, ponieważ ma warkocze, ma taki szeroki golf. I tutaj chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, jak je łączyć. Niby oba są grube, należą do tej samej kategorii, natomiast ich styl jest różny. Nie da się tego ukryć. Tym szarym. Świetnie, w połączeniu z tym szarym świetnie będą wyglądać różne takie, że tak powiem, artystyczne dodatki, ale również klasyczne. To już jak kto woli, jaki swój styl kreować. U mnie jest w połączeniu właśnie z ołówkową spódnicą lateksową, świecącą, winylową, tak.
<laughs> Tak to się nazywa profesjonalnie. I wygląda ok. Ja sobie jeszcze go zbluzowałam, ponieważ ta spódnica jest bardzo opięta i praktycznie wszystko, co się włoży do środka, to widać. Nawet no, nie wygląda to w porządku, więc ja sobie go zbluzowałam, czyli włożyłam rant do środka i wyciągnęłam na zewnątrz, żeby czasem tego spodu wystającego spod spódnicy nie było widać, ale żeby uzyskać efekt asymetrii, który tutaj sprawia, że pokazuje, że mamy talię albo może ją zbudować, a także nie odkrywa dosłownie, jaki my nosimy rozmiar ubrań, ponieważ oko odbiorcy się gubi i to jest taki fajny efekt tej asymetrii, który nam daje bardzo szerokie pole do popisu i do zbudowania właśnie fajnej, proporcjonalnej sylwetki. Zwróć uwagę, jak to wygląda w połączeniu z tym golfem jaśniejszym, warkocze, tak? On jest taki ekstrawagancki, że tak powiem, i spódnica również. Tutaj jeszcze dochodzi sprawa kontrastu, że on jest taki dosyć spory. Kontrast niekoniecznie będzie dobrze wyglądał u osób niskich, niższych, czyli myślę tak poniżej 1,65 m, bo będzie jeszcze bardziej skracał sylwetkę. Ja mam 1,73 m, więc tutaj jakby mogę sobie na to pozwolić, ale nie do końca mi to pasuje i nie do końca to dobrze wygląda, takie po prostu bardzo kontrastowe połączenie, też nie pasujące do mojego typu kolorystycznego przede wszystkim. A jeśli chcesz poznać swój typ kolorystyczny, to jak najbardziej również wykonuję analizy kolorystyczne online. Plik przykładowy załączę tutaj w opisie tego filmu, żebyś sobie mogła zobaczyć, jak wygląda taki 70-stronicowy plik z analizą kolorystyczną w moim wykonaniu. Myślę, że gdyby ta spódnica była bardziej stonowana, gdyby to był klasyczny, totalnie klasyczny dół, by to połączenie wyglądało dużo, dużo lepiej. Natomiast tutaj się tak trochę dużo dzieje, nie jest to poukładane i niekoniecznie <laughs> dobrze to wygląda. Ale też chciałam Ci pokazać, jak sobie to porównać, czyli jest gruby golf, ale tutaj jest właśnie taki z warkoczami, a tu jest właśnie taki gładki. Jak to można ze sobą łączyć i miksować. Daj znać, czy te rady były dla Ciebie przydatne, czy Ty nosisz golfy, czy lubisz, czy Cię zbyt bardzo uwierają. Być może się przekonasz do ich noszenia właśnie w takich różnych stylizacjach, albo połączysz na nowo golf swojej szafy właśnie z innym, nowym zestawieniem. Jestem ciekawa Twojego zdania, Twojej opinii. Zapraszam Cię również na pokład mojego kursu online Odkryj swój styl, który rusza już 26 lutego. Liczba miejsc jest ograniczona, Możesz więcej przeczytać w opisie pod tym wideo. Jest to cykl 6 spotkań online'owych, zoomowych, na których się widzimy, rozmawiamy. Daję różne zadania do domu, dzięki którym jesteś w stanie odkryć swój indywidualny styl z moją pomocą oraz dziewczyn, które uczestniczą. Ale już koniec o kursie. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco <laughs> z moimi odcinkami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki. Pa!